Cześć, tu Paweł z Zespołu Parków Krajobrazowych Województwa Małopolskiego.
I Asia.
I dzisiaj razem z Wami będziemy odkrywali Park Krajobrazowy Dolinki Krakowskie. Znajdujemy się w Dolinie Eliaszówki, gdzie na zboczach po obydwu stronach potoku znajduje się rezerwat przyrody. W dolinie mamy dwa źródła, z których najbardziej znane jest źródło świętego Eliasza.
Dolina i źródło swoją nazwę wzięły od proroka Eliasza, który według Biblii ukrywał się w dolinie podobnej do tej, w dolinie Kerit, gdzie pił wodę ze źródła, a jedzenie podawały mu kruki. Według tradycji woda z tego źródła ma uzdrawiające właściwości. Sam Zygmunt Krasiński, przebywający w Krzeszowicach, korzystał z niej, żeby uzdrowić swoje oczy.
Jednak to źródło posiada też inną nazwę – źródło miłości. I nie wynika to tylko z kształtu jego ocembrowania.
Według miejscowej legendy wystarczy napić się wody ze źródła, a następnie obejść je dookoła, by znaleźć prawdziwą miłość w życiu. Zatem do dzieła!
Dlatego zapraszamy do odwiedzania Doliny Eliaszówki, gdzie po wyznakowanych szlakach i ścieżkach można pospacerować po malowniczym rezerwacie przyrody. Można też odwiedzić klasztor karmelitów w Czernej, w którym znajduje się również bardzo ciekawe muzeum, czy podziwiać urokliwe ruiny Diabelskiego Mostu.